Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Motocyklicznie. Moi drodzy, dłuższy czas mnie nie było, no bo maj był zimny, a początek czerwca deszczowy i praktycznie w ogóle nie jeździłem. No ale teraz się pogoda zrobiła fajna, więc będzie można nabijać kilometry. Także mamy połowę czerwca, a ja tam mam zrobione chyba ledwie 1000 kilometrów. Byłem ze dwa razy na zlocie. Także nie było nawet jak jeździć, no bo maj był bardzo, bardzo zimny. Gdzieś tam wyskoczyło 12 stopni, to się przejechałem, ale tragedia ogólnie z tą pogodą była. No a teraz się zrobiła pogoda, no to będzie można nabijać kilometry. Ale korzystając z okazji, że Suzuki stało, no to postanowiłem pomyśleć o bagażu. Tak jak pamiętacie może z odcinka o wymianie oleju, wspominałem właśnie co z bagażem. Bo się zastanawiałem, co zrobić, czy torbę, czy kufer. Okazało się, że <laughs> zakupiłem sobie jedno i drugie. Kupiłem sobie tam na Allegro taką małą torbę tutaj na paski do kanapy. Także jak będę jeździł sam gdzieś dalej, no to będę miał też taką torbę. 150 zł chyba kosztowała firmy Motocentric, taka półkolista. Ona na takie sportowe motocykle fajnie też pasuje i najpierw ją sobie kupiłem. Niech leży, tam może się przydam, jak będę gdzieś tam w jakąś dłuższą trasę jechał. No ale też zacząłem jeździć z dzieckiem, moją siostrzenicą, i ona też tutaj właśnie zobaczyła na zlocie, że tam niektórzy mają takie kufry właśnie i oparcia i mówi, że to by było fajne. A ja też pomyślałem, że kurczę, no kufer to jest jednak też wygoda i no owszem, może troszkę wygląd psuje, ale jeżeli w miarę mądrze dobierzemy sobie tutaj pojemność tego kufra no to i to oparcie, no to będzie to jeszcze nie najgorzej wyglądać. Zresztą sami zobaczcie, tak się troszkę oddalę, że to wcale jakoś bardzo linii motocykla nie psuje. Obejdę z każdej strony, sobie zobaczycie na filmie, jak to wygląda. I Wam opowiem teraz po kolei. Najpierw o stelażu, później o kufrze i na końcu o samym oparciu. Moi drodzy, co mamy na rynku w ogóle do Suzuki SV 650A? Moi drodzy, bo też zrobiłem research, nie wiedziałem co kupić. Mamy trzy możliwości. Najtańsza, średnia i najdroższa. Najtańsza no to jest marka Givi. Powiem Wam, że bardzo, bardzo podobają mi się te kufry Givi. No ale stelaż trochę lipa, bo jest tani dosyć. To on kosztuje chyba około 380 zł, gdybyście chcieli Givi. Natomiast o co chodzi? Chodzi o to, że stelaż wystaje poza kanapę. On byłby gdzieś na tej wysokości stelaż. Także od razu odrzuciłem tą opcję. Najdroższa opcja to jest tak samo jak tutaj, że ona się równa z kanapą, że to fajnie wygląda, zaraz wam pokażę, jak zdejmę kufer. Ale znowuż jest bardzo droga, no to oczywiście jest SW Motech, niemiecka chyba firma. I powiem wam, tam te mocowania są Alurak czy coś takiego tutaj do tych kufrów. I tam ten stelaż SW Motecha ma tą zaletę, że można montować i Shada, i Givi, i tam różne firmy kufra, jakieś się tam kupi. No natomiast no, to jest bardzo droga zabawka, bo sam stelaż chyba 800 czy 900 zł to w mojej drodze jest niedopuszczalne. No i średnia półka, tak, bo Givi jest najtańsza, Shad średnia, a SW Motech najdroższa. No i właśnie wybrałem tą średnią, chociaż powiem wam, i tak uważam, że to jest dosyć, dosyć drogo, no bo za takie dwie, dajmy na to, rurki, no to musimy zapłacić 630 zł. Jeśli chodzi o ten stelaż, widzicie, jak on tu jest montowany. Montowany jest tutaj do tego uchwytu setów. Tutaj na jedną śrubę, a na drugiej musimy zdjąć całą, dwie śruby odkręcić i dać tutaj tą taką tulejkę dystansową, tak? No bo blacha ma tą grubość, tak? Żeby to ładnie przypasowało. Więc tak to wymyślili, że tu musi być ta tulejka, żeby grubość się zgadzała, a tutaj właśnie idzie ten stelaż. I on jest tutaj łączony takim łącznikiem i on oczywiście idzie pod ogon. Teraz tutaj wam pokażę. O, tutaj takimi będzie widać chyba tam może. Takie tulejki tam są. 4 sztuki oczywiście, śrubkami skręcone. Śruby, które mamy z motocykla, zostają nam, a nowe, które dostajemy ze stelażem, wkręcamy. Taka ciekawostka, te śruby są klejone klejem do gwintów, ale ja wam powiem szczerze, że mam Loctite'a klej, ale nie dawałem. Zobaczę, jak to będzie ten się sprawować, jak się będzie odkręcało czy coś, no to wtedy odkręcę te śruby, bo to jest żadna robota praktycznie i dam ten klej, bo mam, ale no nie chciało mi się tutaj dawać, więc może będzie trzymać bez tego kleju, bo fabrycznie śruby tu były klejone, te dwie, nie? No, ale to zobaczymy jeszcze jak to będzie ten, może to się nie będzie odkręcać. Także widzicie, że to fajnie tutaj właśnie wygląda. Wezmę kluczyk i zdejmę wam, pokażę sam stelaż.
Kluczyk no standardowy, jak to Shad robi do sowieckiej piątki, do tych bocznych kufrów miałem ten sam kluczyk dokładnie. Tak jest w pozycji zamkniętej na bok, a pionowo jest w pozycji otwartej. I klamkę mamy podwójną w przypadku kufra Shada, czyli górna klamka no to jest do otwierania, a dolna to jest do zwalniania zaczepu, żeby zwolnić kufer. Tylko o, właśnie. Jedną ręką czasami ciężko coś zrobić, ale ten kufer wezmę może gdzieś na trawkę położę. O, dobra. I teraz pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce. Widzicie, ten stelaż jest fajny, bo nie trzeba dać 1000 zł za SW Motecha. Wystarczy, że Shad zrobił też fajnie, że się tutaj licuje z kanapą stelaż. Można jeździć z samym stelażem. Jak chcemy, no to możemy jeździć z kufrem. Fajna sprawa. Tutaj są te zaślepki. One bardzo ciężko wchodzą. Tutaj musiałem się śrubokrętem wspomóc, ale to tam aż tak źle nie wygląda na szczęście. I tutaj jest łączone na czterech śrubach i nakrętkach. I tutaj jeszcze był taki plastikowy, dajmy na to taka osłona, nie? Na zatrzaski, żeby te śruby pozakrywać, ale to mi, ja przyjechałem z pracy dzisiaj i widziałem, że to jedno już wisiało na kierunkowskazie, w ogóle nie trzymają mi te zatrzaski, więc to pozbyłem się tych osłon po prostu i tyle, nie? Także tutaj, no co tam kurczę, że śrubkę widać, to tam, że żadna kurczę ten, żaden ubytek wizualny, że tak powiem. No i tu jest ten zaczep właśnie do kufra. No, także tak to właśnie wygląda. Tutaj obejdę motocykl dookoła i dalej trochę zobaczycie sobie. No, tak to właśnie wygląda. I zaraz Wam powiem o kufrze. Zaraz go weźmiemy i zaczepimy. O. I trzeba klamkę troszkę wcisnąć, żeby on siadł. No i on już siedzi na swoim miejscu, nie? Tu jest ten taki zaczep, widzicie? Jak biorę klamkę, to wciskam, to się przesuwa, nie? No, o. I to siedzi. Skoro mamy kufer otwarty, to otworzę, pokażę. O, tu mi się już przeciwdeszczówka troszkę przesunęła. Tak, bo kupiłem sobie przeciwdeszczówkę oczywiście, że wożę ją ze sobą, no bo powiem Wam szczerze, że już raz mnie zaskoczyła w zeszłym roku burza, której nie powinno być.
W ogóle z godziny na godzinę się zrobiła. No, jakieś tam narzędzia Oxforda i mam taką ala kosmetyczkę na jakieś drobne rzeczy, jakiś tam spray do kasku, linka do zapięcia kasku, wiadomo, baterię do kamery, jakieś takie duperelki, nie? No i tu mam jeszcze full miejsca, można śmiało się spakować na tydzień czasu dla jednej osoby, to myślę, że to jest bardzo, bardzo dużo miejsca. Nie wiem, czemu jest tak zawsze liczone, kurczę, ile kasków się zmieści w kufrze, bo ja nie wiem, jeżeli ładujemy się na tydzień czasu, tak, gdzieś jedziemy, no to przecież wiadomo, że nie dorzucimy tu jeszcze kasku, tak, musimy mieć jakąś linkę, czy albo nosić kask ze sobą, bo kufer jest moim zdaniem na bagaż, a nie na kaski. Nie wiem, czemu to się tak, kurczę, wszyscy się upierają, że pytają się, ile kasków wejdzie w kufer, nie? Tutaj akurat chwalili się, że wejdzie cały normalny integralny i jakiś tam mały, otwarty niby, nie? No. Tutaj mam te z wkręty, tylko że fabryczne uszczelki, które były z oparciem, one no tam słabo to było wykonane, więc one się wyłamały i dałem normalne, zwykłe stalowe podkładki i to fajnie trzyma, bo to jest do oparcia oczywiście, nie? Te wkręty tutaj. Musiałem przewiercić wiertełkiem, bo ten plastik jest oczywiście gruby, szada, więc tutaj musiałem przewiercić wiertełkiem. Może jeszcze pomyślę tutaj, bo są jakieś takie te, nie wiem, może tutaj się jakąś siatkę kupi, czy coś w przyszłości na jakieś te, to by było niegłupie, no bo widzicie, że tu jest dosyć bardzo duża głębokość. Oczywiście dali taką tutaj, dajmy na to opaskę, tak żeby ten kufer nam się trzymał w pozycji pionowej, tak żeby on nie opadał na siedzenie. Fajny, fajny kuferek. I to jest model SH39. I Wam powiem, dlaczego właśnie ten model. Powiem Wam szczerze, że kusiło mnie, żeby kupić sobie model SH44, 45 litrów, jakoś tak, nie? Zaraz Wam powiem oczywiście jeszcze to, ile kosztowało. Ale powiem Wam szczerze, że dobrze, że nie wziąłem, bo ten SH39 i tak jest sporym, sporym kufrem. A też no, jak na Nakeda widzicie, że on tutaj wygląda dosyć, dosyć pokaźnie. Nie ma co większych kufrów montować, to nie jest turystyk, to jest dosyć niewielki motocykl, a i tak wygląda fajnie, proporcjonalnie i tyle. Dobrze, powiem jeszcze o kosztach, bo żebym nie zapomniał. Moi drodzy, stelaż, jak nie wiem, czy wspomniałem, ale kosztował 630 zł. Sam kufer centralny kosztował 420, więc uważam, że bardzo, bardzo tanio. Jak na fajnie wykonany, ładny kufer.
420 zł. No i oparcie kosztowało 80 chyba 6. Do Shada SH39 dostaniecie takie oparcie, ale nie do każdego modelu kufra dostaniecie oparcie, nie? Także wiecie, nie? Na przykład do 45 nie wiem, czy by było, nie? Wiem, że do 39 było oparcie, dlatego się zdecydowałem też właśnie na 39, żeby mi tu oparcie fajnie pasowało dla pasażera, bo mówię, no jeżdżę z dzieckiem, ona tutaj się chce oprzeć i ten. I żeby miała tutaj wygodnie, nie? Jak będziemy jechać gdzieś tam. Więc model SH39 jest bardzo, bardzo fajnym kufrem. Niedrogim, bo 420 zł to nie jest dużo. No i jest dość, dość pojemny, pokaźnie. Fajnie, że jest właśnie on wysoki tutaj, nie? Że w środku jest dosyć tam dużo miejsca. Można coś tam piętrowo, że tak powiem, sobie tam narzucić. Jakieś tam rzeczy, tak, do wyjazdu. Ja widzicie, włożę tutaj przeciwdeszczówkę, jakieś tam duperelki do kamery, kurczę, i mam jeszcze full, full miejsca. I tam jeszcze wrzuciłem ten narzędzia Oxforda. No po prostu, żeby wypełnić całą płaszczyzną spód, tak, żeby to wszystko nie latało, nie? Po kufrze, nie? No, bo jeszcze ja go chyba zamknąłem. Bo jeszcze wam powiem, że jest taka możliwość. Musiałby tylko coś wykombinować. Zaraz wam pokażę. Żeby jakoś wyścielić ten kufer, nie? Jakimś, czy jakąś gumą, czy jakimś czymś, żeby tam nie dzwoniło, ale wam powiem, że no ja tutaj mam takie akurat rzeczy, że tutaj mi nie ma co dzwonić, ale no jest taka możliwość, że można było zrobić. Do SH39 też jest możliwość dokupienia światła stop tylniego. Tam za 100 parę złotych widziałem na Allegro. Także no fajny kufer, bo jest bardzo, że tak powiem, modernizowalny, tak? Że można sobie go tam też do woli uzbroić, nie? No, także fajny, fajny kuferek. Razem mi to wyniosło chyba 1100 zł czy 1050, bo jeszcze tam jakieś Allegro mi tam monety dorzuciło, jakieś tam mieli jakąś tam promocję, że 25 lat Allegro to 25 monet dorzucili, a ja tam miałem jeszcze 6 monet swoich i 3 dychy taniej miałem oparcie, nie? Że de facto zapłaciłem za oparcie 50 tam parę złotych. No, więc mi tam wyniosło to wszystko 1050 zł, ale no fajny kuferek, kurczę, i on fajnie pasuje. I nie poszerza też motocykla, bo właśnie o tym wspomnę jeszcze, że na stronie producenta tam pisze, że jest kierownica chyba ma szerokość 700 chyba tam 30 czy ileś tam milimetrów, a wiem, że kufer ma 500 albo 520, coś takiego. Wiem, że on ma tam 50 cm szerokości, nie? Ten kufer, także bez problemu między samochodami przejdę. Także jeszcze się zastanawiam, ale chyba można by było Jakiś tutaj uchwyt jeszcze do ten i żeby ten system 3P, żeby trzy kufry były, nie? Tutaj sobie te dwa boczne jeszcze dorzucić jako turystycznie. No pewnie można coś tam wymyśleć. Ale no ja tutaj nie będę z niego robił nie wiadomo jakiego turystyka, mi chodzi tutaj bardziej o tą właśnie wygodę. Zresztą mam jeszcze torbę na siedzenie, tylko widzicie, no właśnie, jak nie chcecie kufra, bo wam uważacie, że jest brzydko, tak? No to torba na siedzenie ok, ale znowuż pasażera nie zabierzecie. No właśnie, więc to są takie plusy i minusy, które trzeba niestety, moi drodzy, zwrócić uwagę, tak? Przy tutaj doposażeniu motocykla, tak? Żeby, jak to się mówi, nie było, że kupię sobie jakąś fajną, nawet dużą torbę czy coś, a później się okaże, że nie wiem, żona będzie chciała jeździć i torba pójdzie w szafę, nie? Więc, a torby też takie większe kosztują, nie wiem, z 3-4 stówy pewnie, nie? A tutaj za 4 stówy mam fajny kufer, kurczę, i mogę zabrać pasażera bez problemu, tak? I w kufrze mi nic nie dzwoni, jest fajnie przymocowany, kurczę. Chcę, to go ściągam, jeżdżę z samą płytą, tak? Także no, kufer to jednak jest kufer, nie? No, niektórzy mówią, że to jakoś bardzo brzydko wygląda czy coś, ale tu mi się, przepraszam was, ale tu mi się troszkę pobrudził. A, nie, to jakiś paproch chyba był. No, także jeszcze wam wspomnę, bo dawno, dawno niczego nie nagrywałem. W międzyczasie sobie nakleiłem naklejki tutaj od oleju Valvolina. Akurat w tym miejscu, no bo tutaj, żeby mi się tutaj nie rysowało ten aluminium, ten cały wspornik tutaj, bo tutaj mam buta, przecież tu jest set, więc tutaj sobie nakleiłem z marką właśnie oleju tą naklejkę. No bo tutaj nigdzie nie ma fajnej przestrzeni, a tutaj za wysoko to tak troszkę by to głupio wyglądało, taka mała naklejka. Może gdzieś tam w przyszłości coś nakleję, ale no, to w przyszłości. I drugą naklejkę nakleiłem tutaj właśnie, bo w końcu pamiętałem o tym, zamówiłem sobie full naklejek. No i nakleiłem sobie tą naklejkę tutaj właśnie, żeby mi się nie rysował dalej wahacz od buta, jak wiecie, bo jak biorę stopkę, no to mi się tutaj właśnie rysował. No, także tak to właśnie wygląda, moi drodzy, tylko tak, teraz taka uwaga odnośnie tego. Ja wiem, że to widzicie. <laughs> Nakleiłem dobrze, równo, jest wypoziomowane, tylko ta naklejka fabryczna jest troszkę przesunięta na dół, dlatego to tak wygląda troszkę dziwnie, nie? Ale z daleka tutaj jak się stoi przy motocyklu, to aż tak się to nie rzuca w oczy, a nawet fajnie to kolorem dobrałem. I także mam jeszcze mniejsze naklejki Suzuki, to gdzieś tutaj z boku się dam te napisy i na środku myślę gdzieś emblemat, czy tu na czole, czy nie, no tu chyba musiałbym ten emblemat wtedy rzucić, bo tu są klamki, nie? No i po bokach dam właśnie napis Suzuki jeszcze i kurczę, i będę mógł za kufer wziąć 2000, nie? Tak to <laughs> się śmieję, ale tak to producenci, moi drodzy, właśnie robią, nie? Że dadzą tylko naklejkę markową, nie? Że to jest BMW, czy Suzuki, czy Honda, nie? I już kufer kosztuje 2000, nie? A to jest tylko naklejka. No, także Dobrze, moi drodzy, dzisiaj taki krótki odcinek z prezentacji kufra. Dajcie znać, co o nim myślicie. Czy dobrze wybrałem, czy wy byście wybrali tak samo. Dajcie znać koniecznie, jeżeli już Was przekonałem do tego stelażu, jaki sobie kufer chcecie kupić pojemnościowo. No bo mówię, bo można mniejsze, można większe. Od SH30 to jest najmniejszy chyba, do SH58 aż, no ale to jest już do takich dużych turystyków tam litrowych, nie? 58 to by miał, kurczę, taki duży byłby pewnie. No także dzięki wielkie za oglądanie. Oczywiście zachęcam do polubienia filmu oraz subskrypcji. Takie info dla nowych widzów. I do następnego, siemka.